Jeśli masz swojego pełnomocnika, bo dochodzisz już swoich roszczeń, to pamiętaj, żebyś o wszystkim informował swojego pełnomocnika. Miałam taki przypadek, że klientka dostała dokumenty z banku, rozliczenie kredytu i co zrobiła? Włożyła do szuflady, <laughs> bo myślała, że pełnomocnik to też dostanie. Nie, pełnomocnik nie dostanie. Także musisz to przesłać do kancelarii w jakiś sposób umówiony z pełnomocnikiem. Poza tym, co jest najważniejsze, jeżeli dostaniesz jakiekolwiek wezwanie do zapłaty, czy jakieś inne wezwanie z banku, czy pozew, to galopem do swojego pełnomocnika, bo tego na pewno on nie dostanie, bo to nie jest związane ze sprawą, a na to trzeba szybko zareagować. Więc pamiętaj, dokument z banku, jakikolwiek i do pełnomocnika.